Krótki komentarz do tego, co tu się dzieje. Dlaczego układam płytki tak, a nie inaczej? A niektórym może wydawać się trochę dziwne, ale do rzeczy. Zaczynamy od pierwszej linii prowadzącej, którą łapiemy na łacie, żeby linia się nie przesunęła. Drugą linią jest linia prostopadła do niej na środku. I dla niektórych może być zagadka, dlaczego zaczynam od środka, a nie jadę rzędami. Jeśli byśmy zrobili rzędami, jest ryzyko, że linie się przesuną, ułożą, ucierpią na tym ostatniej płytkiej linii prostopadłej. E, przy technice, której ja pokazałem, jest linia prostopadła, czyli budujemy kąt prosty, jednocześnie sprawdzamy się na każdym rzędzie, czy nic nie ucieka. Jeżeli złapiemy poziom na jednej linii i na drugiej, nie ma opcji, żeby przekątna wyszła wyszła jakoś inaczej. Na pewno się zgodzi i nie ma opcji. Dowodem na to jest kątownik, który, którym się sprawdzamy. Wszystko gra, nie przewiduję żadnych niespodzianek w dalszym etapie pracy. Coś o płytce. Nie każdy o tym wie, ale płytka jest kierunkowa. Te akurat nie mają wyraźnej strzałki, ale są dane producenta. Jeżeli przyjmiemy Made in Spain jako pewnik i będziemy układać wszystkie tak samo, nic się nie wydarzy. Ma to znaczenie ogromne, dlatego że jeżeli ułożymy płytkę jedną tak, a drugą tak, może się zdarzyć, że płytka będzie miała odejście od formatu i cały rysunek linii się rozjedzie i będzie nieładnie, nieestetycznie. Coś o płytce. Płytka ma jedną krawędź zawsze nadlaną ceramiką. To jest krawędź, którą fazujesz pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Wygląda to estetycznie, róg jest mocny, wytrzymały i zawsze, zawsze wybierasz pełną krawędź nadlaną ceramiką. Na razie tyle. Lecimy dalej. Następny przystanek, następny komentarz. Jak układać płytki? Dla niektórych oczywiste, dla niektórych nowość. E, smarujemy podłogę, robimy tak zwaną wcierkę. Następnie grzebieniem rysujemy linię. Ważne, aby pamiętać, w którą stronę. Jeżeli już zaczynasz w jedną stronę, to kontynuuj w tą samą. Ma to znaczenie ogromne na ścianie. Wyjaśnię to w innym filmie dlaczego. Jeżeli zrobiłeś linie poziome i układasz płytkę, układasz płytkę na podłodze, jeżeli linie lecą w tą stronę, ty ustawiasz płytkę w kierunku przeciwnym. Ma to znaczenie dlatego, że linie, które są prążki, które się później tworzą, one się rozchodzą i kryją w zasadzie dziewięćdziesiąt pięć procent powierzchni płytki. Im więcej, tym lepiej.
Coś, co dla niektórych płytkarzy jest totalną abstrakcją, tak zwana estetyka pracy, a jest to element niezmiernie ważny. Po zakończeniu sektora warto jest umyć fugi szczoteczką, gąbką, czy później lekko przetrzeć na sucho. Dlaczego? Dlatego, że płytka może mieć fabryczne mikropęknięcia. Tego nie widać. Dopiero jak zafugujesz i zaczniesz zmywać, się okaże, że leci delikatna rysa. Jeżeli zrobisz to wcześniej, to łatwiej będzie Ci wyciągnąć płytkę teraz, a nie za dwa tygodnie. Dodatkową funkcją jest funkcją, dodatkową zaletą tej techniki jest to, że nie tracisz czasu później przy czyszczeniu fug, żeby dofugować, a dodatkowo sprawdzasz się, czy przypadkiem płytka jest cała, czy jest, czy nie jest uszczerbiona, czy wszystko gra. Lepiej zrobić raz, a dobrze, niż wiele razy powtarzać. Lecimy dalej.